Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Już prawie wiosna. Pogoda coraz lepsza, coraz więcej drzew i ogólnie roślin zaczyna puszczać wspaniałe aromaty i tym samym alergicy zaczynają cierpieć z tego powodu. W dzisiejszym odcinku postaram się opowiedzieć Wam, w jaki sposób za pomocą ziół można wspomóc się w okresie wiosenno-letnim, aby Wasze alergiczne problemy zniwelować przynajmniej trochę. Więc serdecznie zapraszam na film.
I wróciłem, moi drodzy, do domu, bo zaczęło mocno wiać, więc będzie fotelowe opowiadanie. Może rozpocznijmy od słowa alergia. Co to w ogóle słowo oznacza, skąd pochodzi? A więc alergia to słowo pochodzące z języka greckiego i oznacza w dosłownym tłumaczeniu nieprawidłową odpowiedź. Czyli tak naprawdę mówi się o niewłaściwej reakcji układu odpornościowego na różne substancje, które nie są szkodliwe dla zdrowych ludzi. Tymi substancjami mogą być niektóre produkty żywnościowe, pyłek kwiatów, sierść zwierząt na przykład, różne barwniki, konserwanty, jad różnych owadów też, różne związki chemiczne, no wiele jeszcze innych substancji, które nazywa się alergenami. Kiedy dojdzie do kontaktu organizmu z alergenem, następuje gwałtowna reakcja układu odpornościowego, gdyż ten traktuje alergen jako środek potencjalnie niebezpieczny. Dlatego produkowana jest nadmierna ilość histaminy lub serotoniny, które z kolei wywołują uczulenie, a w konsekwencji następuje rozszerzenie naczyń włosowatych, zwiększa się ilość przepływającej krwi, a to z kolei powoduje przekrwienie i obrzęk. Reakcje te mogą występować łagodnie, mogą też być bardzo, bardzo raptowne, gwałtowne, mogą zagrażać nawet życiu. Co ciekawe, objawy te występują lub znikają w dowolnym momencie życia, ale takie pocieszenie, przynajmniej dla takich osób jak ja, że po 40 roku życia już się nie pojawiają nowe jakby problemy alergiczne. Do najczęstszych objawów alergii należy zapalenie skóry. Pokrzywka wraz z nagłymi zmianami skórnymi i swędzeniem, obrzęk wokoło oczu i warg. Są to tak zwane alergie skórne. Ponadto mogą występować takie objawy jak katar sienny, swędzenie oczu, czyli tak zwane alergie oddechowe, bóle brzucha, biegunki, mdłości, czyli to są takie alergie nazywane pokarmowymi. Jednak z końcem zimy zaczynają się pojawiać alergie oddechowe i właśnie o tym Na tym głównie się skupię w dzisiejszym filmie. I co jest najczęściej spotykane? Katar sienny, zatkany nos, ciągłe cieknięcie różnego śluzu i płynów z nosa i to nam bardzo uprzykrza życie przez krótki okres, szczególnie na przejściu zimy, czyli taki luty, marzec, kwiecień, to są najgorsze miesiące dla alergików. Czym jest ten katar sienny? Katar sienny czy to tak zwane alergiczne zapalenie błon śluzowych, objawiających się swędzeniem oczu, nosa, błon śluzowych, podniebienia lub nawet i gardła. Często towarzyszy temu katar, zatkany nos, kichanie i kaszel. Ale skąd te alergie o tej porze roku? No, wydawać by się mogło, no przecież nic jeszcze nie kwitnie, nie ma kwiatków, generalnie jest zimno, ciemno i paskudnie. Ale, moi drodzy, nic bardziej mylnego. Otóż odpowiedzialne za tą alergię są pyłki roślin oraz zarodniki grzybów, które pojawiają się właśnie z końcem zimy. Niestety są osoby, które mają alergię na roztocza kurzu domowego, no i oni mają problemy przez cały rok, bo generalnie kurz w domu i roztocza, no one nie znikają. Tak, ale w przypadku akurat osób uczulonych na pyłek konkretnych roślin, mają one problemy przez kilka tygodni do nawet miesiąca, kilku miesięcy właśnie w roku. Przez ten właśnie okres, gdy pyli dana konkretna jakaś roślina. Wiele roślin pyli, zanim pojawią się liście. Właśnie po to, aby wiatr w łatwy sposób mógł poroznosić pyłek między różnymi osobnikami, powiedzmy, roślinami. Dlatego w lutym pylą już leszczyny, olchy, potem przyjdzie czas na brzozy, topole, dęby, no i oczywiście trawy. Słoneczna i ciepła pogoda mogą przyspieszyć pylenie roślin i wtedy właśnie będzie najbardziej to odczuwalne dla alergików. Na pewno pewną ulgę w tych objawach alergicznych może przynieść pogoda deszczowa i bardziej wietrzna. Ale alergia alergią, jakie naturalne preparaty mogą nam przynieść ulgę w alergii oddechowej? A są takie, moi drodzy. Okazuje się, że napary, na przykład z pokrzywy, napary robione z rumianku, robione z nawłoci lub krwawnika mogą się przydać, aby zmniejszyć wydalanie wydzieliny z nosa. Pomóc również może świetlik. Wiecie, jest wiele różnych kropli do oczu, żeby na przykład sobie poprawić jakość widzenia, ale również też różne dyskomforty, które mogą w oczach być podczas alergii właśnie takiego okresu można zacząć używać krople ze świetlikiem do oczu.
Również miłorząb oraz ostropest. Niektórzy uznają, że olej z czarnuszki łagodzi podrażnienia skórne i jednocześnie też zmniejsza wydzielanie histaminy. Do terapii ziołowej można też dołączyć akupunkturę. No nie jest to bezpośrednio roślinka, którą spożywacie, ale akupunktura też sprawdza się, jeśli chodzi o zminimalizowanie lub zmniejszenie objawów alergicznych. Innym zielem, takim trochę mniej popularnym, ale również mającym właściwości takie obniżające efekty alergiczne, jest tarczyca bajkalska, która z jednej strony zmniejsza ilość wydzielanej histaminy, a z drugiej strony pomaga też w astmie, atopowym zapaleniu skóry, jeśli jest stosowana też zewnętrznie, bo może być stosowana w formach różnych żeli, wysypkach oraz ogólnie działa też lekko uspokajająco. Poza tym, co już Wam powiedziałem, moi drodzy, poleca się również imbir, który nie tylko służy w katarze alergicznym, ale również wzmacnia organizm i poprawia ogólne krążenie i działa kojąco na układ trawienny. W walce z alergią oddechową pomocne mogą być również naturalne środki przeciwhistaminowe, takie jak witamina C, bioflawonoidy, zwłaszcza kwercetyna, którą znaleźć można w różnych owocach, na przykład w ciemnych winogronach, aronii, jabłkach, gruszkach, w czym tam jeszcze? W pomarańczach, śliwkach i w czarnej porzeczce. Ale również też czytałem, że może być w figach, w borówkach, brokule, papryce, jajku. To naprawdę spora lista była tych <laughs> warzyw i owoców. W sałacie, chyba szczawiu, cykorii, czerwonej cebuli, szpinaku, kalafiorze, miodzie, zielonej herbacie. Nawet w takich przyprawach jak estragon, które bardzo często wykorzystujecie do ogórków, jak latem się przygotowuje do słoików. W oregano też jest, w kolendrze, koperku oraz lubczyku. Więc dość długa lista. Więc jak sami widzicie, jest bardzo duża lista możliwości przetestowania różnych roślin, warzyw, owoców, ziół, aby wspomóc się w różnych problemach alergicznych. Co jest istotne, wiecie, alergie są na wszystko, również na pożywienie, więc w tym przypadku, jeśli któreś z tych omawianych przeze mnie roślin jest waszym alergenem, no to oczywista sprawa, że nie będziecie z tego korzystać, nie będziecie tego stosować. Ale jeśli nie jesteście uczuleni na żadne z tych lub na niektóre z nich, możecie spróbować i sprawdzić, czy tego typu na przykład napar wspomaga Was w Waszych problemach alergicznych. Na pewno nie zaszkodzi zmienić dietę lub ustawić sobie dietę w takie warzywa i owoce, które mają takie właściwości jakby obniżające poziom tych problemów alergicznych. No ale wiadomo, to musicie dostosować do własnych potrzeb, własnych możliwości i własnych alergii. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.